Radni PiS chcą poznać dokładne wydatki miasta, czyli ciąg dalszy dyskusji na temat emisji obligacji komunalnych. My mieliśmy szczęście, czyli historia polskich Żydów na Retrospotkaniu w Resursie. Rusza 12. zimowy przegląd filmowy Koksownik, czyli prawdziwa gratka dla miłośników kina.
W piątek podczas konferencji prasowej radni klubu Prawa i Sprawiedliwości odnieśli się do wtorkowej sesji Rady Miejskiej w Radomiu, podczas której nie przegłosowano zgody na emisję obligacji komunalnych na sumę ponad 39,5 miliona złotych. Zdaniem radnych PiS dyskusja na temat obligacji może być kontynuowana, ale wszystko zależy od dokumentów, o które zabiegają radni.
Jeżeli jakąkolwiek zgodę będziemy wydawali, musimy dokładnie znać szczegóły, na co te pieniądze są przeznaczane. Czyli tak jak to pan prezydent ładnie mówił, działka po działce, ja odpowiem panu prezydentowi, panie prezydencie, fakturka po fakturce, co do grosika rozpisane, zapraszamy pana na sesję z takimi dokumentami. My chcemy wiedzieć, na co pan wydał pieniądze, co do grosza, ile kosztowały badania marketingowe.
Radni PiS chcą przede wszystkim poznać wydatki w budżecie miasta na sumę blisko 30 milionów złotych, które zostały zakwalifikowane w rubryce jako inne.
W rubryce inne istnieje kwota 28 milionów złotych. Prezydent wiele razy mówi o współpracy, o szacunku. Czy naprawdę szanuje radnych, szanuje osoby, z którymi chce współpracować i mówi o kwocie 145 milionów, nie wiedząc, na co ona będzie wydana? My uzyskujemy jakieś wyliczenia i widzimy w rubryce inne kwotę 28 milionów złotych. To nie jest 100 złotych, to nie jest 1000 złotych.
Oprócz tego radni klubu PiS chcą wiedzieć, co stanie się z pieniędzmi na inwestycje, które nie zostaną w tym roku zrealizowane.
74 miliony, proszę Państwa, do końca roku, czyli do końca 2018 roku. Tych pieniędzy tak naprawdę nie wiadomo, gdzie są. Nieudana, niezakończona w tym momencie inwestycja Wojska Polskiego, trasa NS. Zaplanowane jest 74 miliony na inwestycje. Nie wiadomo, gdzie te pieniądze są i oczekujemy od pana prezydenta przedstawienia konkretnych faktur do końca roku, żeby przedstawił zaangażowanie, jakie są potrzebne pieniądze właśnie na te inwestycje. To są ogromne pieniądze, które można wydatkować na inne rzeczy.
Od pozyskania tych danych radni Prawa i Sprawiedliwości uzależniają swoje dalsze postępowanie w sprawie emisji obligacji komunalnych.
We wtorek, 11 grudnia odbędzie się kolejne retrospotkanie. Tym razem gościem będzie Amerykanka Georgia Hunter.
To retrospotkanie będzie wyjątkowe. Będzie się koncentrowało wokół książki Georgie Hunter. My mieliśmy szczęście.
Pani Georgia jest wnuczką radomianina Adiego Kurca.
Książka opowiada o losach rodziny polskich Żydów podczas II wojny światowej.
Cała rodzina Kurców była tak naprawdę przed wojną sąsiadami Resursy, dlatego że mieszkali pod adresem Malczewskiego 14. Była to żydowska rodzina, której życie do wybuchu wojny wyglądało w miarę stabilnie, było po prostu normalne. Wiadomo, że kiedy wybuchła wojna, wszystko się zmieniło. Rodzina rozproszyła się, część jej znalazła się w getcie, części udało się uciec najpierw na wschód, część wędrowała potem z armią Andersa, ktoś znalazł się inny w Afryce, w Ameryce Południowej, ostatecznie w Ameryce Północnej.
Podczas spotkania będzie można zakupić książkę My mieliśmy szczęście.
W dniach 12-20 grudnia w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia odbędzie się 12. Zimowy Przegląd Filmowy Koksownik. Zdaniem specjalisty od kinematografii Leszka Sikory, nazwa przeglądu oraz data pokazów są nieprzypadkowe, ponieważ symbolicznie odnoszą się do rocznicy stanu wojennego.
Tradycyjnie jest to związane z datą 13 grudnia, jest to data rozpoczęcia stanu wojennego, wprowadzenia w Polsce i nazwa tego przeglądu wiąże się też z symbolem stanu wojennego, gdzie na ulicach stały koksowniki, grzały się przy nim i wojsko, i ludność, stąd taka symbolika.
Filmy, które prezentowane są w trakcie przeglądu, poruszają głównie problemy społeczno-polityczne, z którymi zmaga się człowiek we współczesnym świecie.
Oczywiście pokazujemy filmy mówiące o prawach jednostki, o sprawach wolnościowych. Pokażemy w tym roku ponad 11 filmów dokumentalnych i fabularnych, w tym premierowy film, który otworzy pokaz, jest to film Outsider Adama Sikory. Zamknie cały przegląd 22 film Fahrenheit 9/11 Michaela Moore'a. To jest to dokument amerykański krytykujący władzę Donalda Trumpa.
Ponadto podczas pokazów będą prezentowane filmy animowane, a jeden z nich opowiada historię słynnego reportażysty Ryszarda Kapuścińskiego.
W międzyczasie obejrzymy filmy mówiące i o Afryce, i o Europie, o problemach społecznych. Będą też dwa filmy animowane, jeden z nich opowiadający historię Pana Kapuścińskiego, znanego redaktora, który wyprawiał się i pisał reportaże do Afryki. Także no, oferta jest bardzo szeroka i myślę, że miłośnicy właśnie takiego gatunku kina znajdą coś dla siebie.
Projekcje będą odbywały się w ramach dyskusyjnego klubu filmowego. Karnet na 3 dowolne filmy kosztuje 27 zł, a wejściówka na jeden pokaz 12 zł.
Wybrałam dla Państwa kilka książeczek o niezwykłym misiu, niedźwiedziu Wojtku, który był żołnierzem armii Andersa. Wraz z żołnierzami drugiego korpusu przebył cały szlak bojowy, który i oni przebyli. Przez Syrię, Palestynę, do Włoch, brał udział w walkach pod Monte Cassino, pomagał im dźwigać ciężkie skrzynie z amunicją. Nie był więc tylko maskotką. Na jego temat powstało już wiele książek. Te, które tutaj Państwu prezentuję, to może połowa tego, co funkcjonuje na polskim rynku wydawniczym. Są wśród nich książeczki dla dzieci, jak świetna książeczka Elizy Piotrowskiej, Wojtek, żołnierz bez munduru. Bardzo bogato dokumentowana książeczka Dziadek i Niedźwiadek Łukasza Wierzbickiego. Jest powieść dla troszeczkę starszych Wojtek z Armii Andersa. Dla tych, co może chcą troszeczkę podszkolić język angielski, są wydania angielskojęzyczne autorki Jenny Robertson i Eileen Orr, pochodzących ze Szkocji, gdzie resztę swojego życia po wojnie spędził Wojtek i tak naprawdę skąd to Szkoci pamiętali o nim, Szkoci jakby przywrócili pamięć o nim i z ich inicjatywy możemy w tej chwili zapoznawać się z historią niedźwiedzia Wojtka w Polsce, uczyć polskiej historii dzieci w oparciu o niezwykłe przygody tego dzielnego misia.
Restauracja La Spezia. Świetna lokalizacja, nowoczesne wnętrza i różnorodne menu. Serwujemy pyszne dania z grilla, steki wołowe, kurczak, sery, do tego znakomite dodatki i sosy. Kuchnię włoską, makarony, przystawki, ponad 30 rodzajów pizzy. Polecamy burgery z soczystej, pysznej wołowiny. A dla najmłodszych mamy specjalne menu i kącik zabaw. Organizujemy catering, imprezy okolicznościowe, posiadamy prywatny VIP room z tarasem. Restauracja La Spezia, ulica Sandomierska 1. Zdrowo i ze smakiem.
Nowość. Automatyczne bramy garażowe. Dostępne od ręki. Bardzo dobra jakość. Transport do klienta. Łatwość w montażu. Produkt radomskiego lokalnego producenta. Jarmex. Ogrodzimy co chcesz. Dostarczymy gdzie chcesz. www.jarmex.com.pl.
Zawsze świeże, zdrowe owoce i warzywa przywożone codziennie prosto od lokalnych producentów. Giełda Rolna w Radomiu, ulica Lubelska 65. Zapraszamy codziennie 24 godziny na dobę. Uwaga, giełda rolna czynna także w niedzielę, wolne od handlu.
Na program zaprasza sponsor Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów Autolekar. www.autolekar.pl.
Na prognozę pogody zaprasza fabryka broni Łucznik Radom.
W sobotę w Radomiu na zmianę słońce i chmury. Na termometrach 2 stopnie poniżej zera. Ciśnienie będzie wynosić 1019 hektopaskali. W niedzielę będzie cieplej. Temperatura wzrośnie do 4 stopni. Ciśnienie delikatnie w dół. W poniedziałek synoptycy zapowiadają przelotne opady deszczu. Na termometrach 7 stopni. Na barometrach 1008 hektopaskali.